Serdecznie wszystkich witam raz jeszcze. Zapraszam do kolejnego spotkania z ewangelistą świętym Łukaszem. Proponuję dzisiaj fragment z jego Ewangelii, rozdział 19, werset od 1 do 10. Łukasz pisze o Zacheuszu. Zacheusz, zwierzchnik celników, szef mafii. Ten, kto sprawiał, że życie ubogich stawało się naprawdę ciężkie. Ten, kto dosłownie zarabiał na ubogich. Ten, kto ich kosił, brzydko mówiąc, doił. Co się z nim dzieje? Oczywiście spotyka Pana Jezusa, nawraca się. Chciałbym wam zwrócić uwagę na koniec tej Ewangelii. Zacheusz po spotkaniu z Chrystusem mówi tak. Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeżeli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie.
To jest mowa o zadośćuczynieniu. Warto zadośćuczynić. Nie tylko trzeba, ale warto. Zobaczcie, co się dzieje z Zacheuszem. Narobił tyle zła, tyle bólu, tyle łez, wywołał tyle złości w ludziach, tyle wrogości, tyle tego wszystkiego. I nagle publicznie staje i mówi: połowę mojej kasy rozdam. A jeżeli kogoś skrzywdziłem, no to mu zadość uczynię. Człowiek, który zaczyna chodzić po ludziach i zadość uczynić. Wyobraź sobie, że spotykasz kogoś, kto przychodzi do ciebie i mówi: słuchaj, parę lat temu ciebie skrzywdziłem, bardzo ciebie serdecznie za to przepraszam. Chciałbym ci jakoś to wynagrodzić. Gość bierze odpowiedzialność za swoje życie. Gość nie mówi tego nie było, nie ucieka przed tym, co było. Zobacz, ta przeszłość, jego trudna przeszłość, jego grzechy go nie przygniatają. Ktoś, kto rzeczywiście potrafi zadość uczynić, ktoś, kto potrafi powiedzieć przebaczam, ktoś, kto potrafi powiedzieć wybacz mi, to jest człowiek naprawdę wolny. Dlaczego? Bo nie musi kłamać, bo nie musi nadziewać maski, bo nie musi udawać kogoś, kim nie jest, bo nie musi udawać, że tego nie było. On chodzi po ulicach, patrzy ludziom w twarz, ma wysoko podniesioną głowę. Zadośćuczynienie daje prawdziwą moc być sobą, być trochę jakby nowym sobą, nową wersją siebie samego, ale sobą. Taki sam jesteś w środku, tam w głębi i taki sam na zewnątrz. A więc już nigdy nie będziesz musiał się przed kimś czegoś tłumaczyć, niczego udawać, niczego chować. Twój uśmiech na twarzy będzie niesamowicie prawdziwy, niesamowicie ludzki. To jest ogromna siła. Umieć powiedzieć przepraszam, wybacz, chcę ci jakoś wynagrodzić. Ogromna siła.
Zdejmuję osobiście czapkę, kapelusz przed wieloma osobami uzależnionymi, które zrobiły tak zwany dziewiąty krok. Na drodze 12 kroków leczenia siebie z uzależnień, dziewiąty krok mówi o tym, że zadość uczyniłem wszystkim, o ile to tam możliwe, zadość uczyniłem. To jest, oddałem dobrem za zło. Przyznałem się, a teraz już jestem zupełnie innym człowiekiem. Ktoś, kto zrobił ten dziewiąty krok, ktoś, kto zadość uczynił, to jest człowiek naprawdę, po pierwsze, ogromnej siły, ogromnego własnego poczucia wartości. Zobacz, co to znaczy mieć dobre zdanie o samemu sobie, być dumnym z siebie, być z siebie zadowolonym. Właśnie taką siłę, taką radość, taką potęgę daje zadośćuczynienie. Właśnie taką metamorfozę przeszedł Zacheusz. I być może w tym tekście Ewangelii według świętego Łukasza nie chodzi tylko o pojedyncze spotkanie Zacheusza z Jezusem. Być może chodzi o cały proces, który ten człowiek przeszedł. Być może końcówka tego opowiadania jest jakby opowieścią o tym, co z Zacheuszem było dalej, kiedy w nim dokonało się zmartwychwstanie, kiedy na niego zstąpił Duch Święty poprzez spotkanie z Jezusem. Nie wiemy, jak długo on z Chrystusem rozmawiał, nie wiemy, jak długo z nim był. Nie wiemy, ile trzeba było jemu jeszcze czasu się z tym wszystkim oswajać. Może on po prostu Jezusa spotkał, może poszedł z nim dalej, może widział go w Jerozolimie na krzyżu, może widział go po zmartwychwstaniu. Nieważne, czy to się stało tego samego dnia, czy to się stało jakiś czas później. Ważny efekt. Natomiast dla nas ważne jest to, że Chrystus nas dzisiaj wzywa do działania, do tego, żeby nasze chrześcijaństwo nie było zamknięte w Kościele. Do tego, żeby nasze człowieczeństwo nie było zamknięte tylko dla samych siebie. Wielu, wielu ludzi dzisiaj mówi o humanizmie, o dobru, o tym, że trzeba pomagać innym ludziom. Okej. Ale potrzebne są bardzo konkretne działania. Potrzebne jest działanie, które jest szczere, prawdziwe, które nie jest maską, które nie jest udawaniem, Kogoś, kim się nie jest. Zadośćuczynienie daje właśnie taką moc. Proś Ducha Świętego. Proś o to, żeby ten proces, który się w tobie zaczął, proces stawania w prawdzie, żeby się kontynuował. Bo zadośćuczynić pomoże nam tylko stanięcie w prawdzie. Ja muszę bardzo dobrze wiedzieć, kim jestem. Jak w lustrze widzę swoją twarz, tak muszę widzieć swoją duszę. Spojrzeć prawdzie w oczy, zobaczyć, kim jestem i się najpierw sam przed sobą przyznać. Zanim zaczniesz się przyznawać przed ludźmi do tego, kim jesteś. Zacznij sam przed sobą się przyznawać do tego, kim jesteś. I wtedy przychodzi Duch Święty. Wtedy poczujesz siłę, poczujesz piękno, poczujesz tę moc, poczujesz zwycięstwo. A z czasem zaczniesz ściągać maski przed ludźmi. Z czasem staniesz się sobą przed ludźmi. Z czasem będziesz prawdziwy także przed ludźmi. A kiedy będziesz prawdziwy przed ludźmi, wtedy będziesz dla nich niesamowitym znakiem. Znakiem zwycięstwa. Znakiem piękna. Znakiem tego, co szlachetne, mocne, tego, co potężne. Powodzenia. W górę serca, bracia i siostry. W górę serca wzywajcie Ducha Świętego. On ma moc właśnie takie cuda z nami czynić. Wszystkiego Wam dobrego w nowym roku liturgicznym, który się zbliża. Do zobaczenia.